Siemaneczko, z tej strony Saper, naczelny złomiarz tego osiedla. Witam was w moim kąciku zainteresowań. Kurde, zwykle kiedy wypowiadam te słowa, to jest tutaj pięknie, czyściutko wysprzątane, odkurzone i wszystko się błyszczy, a tymczasem przez większość czasu wygląda to właśnie tak. Po co to mówię? Ano tak, chciałem po prostu wprowadzić tutaj trochę luzu, bo przez ostatni rok spiąłem strasznie zad i praktycznie do każdego filmu pucowałem to wszystko, żeby było takie ładniutkie na nagraniach, a tymczasem rzeczywistości bliżej do tego bałaganu. Problemem tego miejsca jest upchnięcie zbyt dużej liczby rzeczy na zbyt małej przestrzeni. Im więcej tutaj jest stafu, tym więcej czasu poświęcam na jego sprzątanie, a czasem bywało też tak, że nie zaczynałem nagrywać filmu, dopóki tutaj całkowicie nie posprzątałem, co dawało temu wszystkiemu taki kolejny etap, przez który trzeba było się przebić i czasem zniechęcało do nagrywania. No dobra, ale wezmę tutaj jednak trochę sprzątnę. <laughs> Tak na szybko. Zaplanowałem na ten tydzień płytę karuzela, ale postanowiłem, że jeszcze trochę z nią podziałam. Wylutowałem podstawki cache'u, bo cache nie był wykrywany. No i ogólnie muszę to odłożyć na za tydzień, a dzisiaj nawet nie wiem, czym się zajmiemy. Moim dzisiejszym pomysłem jest zdrutowanie sobie kieszeni wewnętrznej na dysk do komputera i mam plan zrobić to na bazie stacji C D. Może trochę szkoda takiej stacji, ale bebeszki sobie zostawię. Ewentualnie jeśli okażą się sprawne, to przełożę je do jakiejś innej obudowy. To, co planuję zrobić, powinno być dość proste. Ja wiem, że taka kieszeń kosztuje koło pięćdziesiąt złotych, ale mam chęć sobie po prostu tutaj posiedzieć dzisiaj i podrutować jakieś bzdety. Szczególnie, że nie wyrobię się z płytą karuzela, jak już wspominałem. W ogóle na streamie ostatnio ktoś mi pisał na czacie, żebym ogolił ręce. Serio, golicie sobie ręce? Ja wiem, że wyglądam jak małpiszon, ale powiem wam szczerze, że ogolenie rąk w niczym mi nie pomoże. <laughs> To nie jest mój największy problem z wyglądem, kuźwa. Czy to jest w stanie już stąd wyleść? W zasadzie to powinno. Zawsze można spojrzeć, tutaj gdzieś powinien być fragment mechanizmu. Kurde, który przesunięty zwolni tackę, ale to nie zawsze tak działa. Wyłaź. Chyba to jednak... O, udało się. To nie tak powinno wyglądać. No i dobra, mamy wstępnie obudowę i teraz ten dysk właziłby sobie jakoś tak. A może nawet lepiej byłoby umieścić napęd tą stroną do frontu, wtedy ta jopa nie będzie wyglądać tak tragicznie jak z tej strony. Na podkładkę, żeby wyrównać z krawędzią, dobrze sprawdzi się kawałek dykty urwanej ze starego mebla kuchennego, którą w prosty sposób dotnę sobie, powiedzmy, na wymiar. Kuźwa, już mi się przesunęło.
No już, śmietnik. Trocin tu zawsze jak w tartaku, kurde. Panie, kurde, może być. No nie no, dysk się jednak tutaj zawiesza na tej krawędzi. Nie wiem, czy to będzie tak do końca zdrowe dla takiego dysku. Chociaż w sumie nie powinno być aż takiego problemu. No nie no, nie wchodzi to tak gładko, jakbym chciał. Dobra, trzeba to po prostu w odpowiedni sposób przykleić. Co prawda dostałem termogluter od jednego z widzów, jednakże mam jeszcze całkiem spory zapas takiego grubego kleju, który rozpuszczam po prostu lutownicą. Problem z takim działaniem jest taki, że ten klej wchodzi w jakąś reakcję z grotem i przez dłuższy czas później ten grot jest bezużyteczny. Nie ma się go cyna i tak dalej. Ale da się to wyczyścić ostatecznie. Ej, ja jestem durny. Haha, tak będzie znacznie szybciej. No i teraz dykta jest znacznie bliżej krawędzi, dzięki czemu dysk wkładany do środka nie będzie o tą krawędź zawadzał. Z kolei do wypozycjonowania dysku użyję dwóch takich drewnianych klocków. Czasem serio się zastanawiam, po co ja te gówna w domu przechowuję, ale ostatecznie okazują się całkiem przydatne, jak widać. No i jak tam jest w miarę prosto? I termoglutujemy. Tutaj widzę tego termogluta trzeba nałożyć trochę więcej. Fajnie by było, jakby chciał tam ładnie na dół spływać, ale niekoniecznie chce, rozlewa się kurde po dysku twardym. Ach, dymi. <laughs> Styrta się pali. No dobra, w tej chwili to nie ma co tego ruszać, niech to przestygnie trochę. Ma ten termoglut, kurde, pojemność cieplną. Trzeba kilka minut poczekać, aż wystygnie. Pociąłem sobie termogluta na takie krążki. Widzę, że tutaj trzeba będzie go dać trochę więcej, żeby to się nie gibało. <laughs> Kurwa, uwielbiam taką robotę. Jak słychać, pies też wyraża aprobatę. Tutaj z tyłu przyda się klocek ograniczający. Kurde, niestety jest trochę za szeroki. Czy da się go w prosty sposób przepołowić? Za rok, może dwa, kurwa. <laughs> Hehe, od czego jest piła ręczna? Kurwa, nic nie idzie tym klamotem. Może brzeszczot będzie lepszy. Uff, kurde. Wszystkie te piły i brzeszczoty, jeden ząb na Maroko, drugi na Kaukaz, kurde. Krzywe to cholerstwo, zacina się. Kur... Ej, dobre. To jest kieszeń na dysk metodą tartaczną. Bez kitu.
Dobra jest, teraz przyda się walnąć klocka jakoś, trochę luźno tu jest. Walnąć klocka jakoś tu, może tu. To jest dobry plan. Za pomocą śruby i nakrętki pełniących rolę wypełnienia stworzę odpowiedni dystans, żeby ten dysk tutaj właził tak, no całkiem sztywno. No, dobrze jest. Glutujemy. Gitara. No to próba generalna, kurde. Jak to włazi? Fajnie całkiem. A jak będzie wyglądać po złożeniu? Coś by się przydało zrobić z tym frontem, ale też nie będzie najgorzej. Hmm, co by tu zrobić, żeby to lepiej wyglądało? Dykta urwana ze starego mebla kuchennego. Ja zacznę kombinować, to będzie wyglądać jeszcze gorzej. Kurde, fajnie to nawet wyszło, bo wkłada się całkiem lekko, jakkolwiek to brzmi, a na końcu występuje taki opór. Spoko. Nawet haptycznie fajnie to <laughs> wyszło, że tak powiem. Teraz z tej swojej dziury z kabliszczami muszę wyłowić jakiś Molex to SATA, Lucy or Data. No cóż, nie do końca o to chodziło, ale mam taką przejściówkę z Molex na dwa Molex. A tutaj fragment wtyczki SATA, który łatwo będzie dostosować. Dałbym mu tutaj trochę tego kabla. Tu bym ciachnął. Oj, ten kabel też już swoje przeżył. Żółty jak cholera. Był w warsztatowym. No tnij ten kabel. Kojarzycie taki post na jakimś forum? Nie wiem, czy to na Elektrozie? Chyba nie. Jak gościu miał lagi klawiatury. Właściwie to ludzie mu mówili, że ma lagi klawiatury i kazali skrócić kabel. <laughs> Haha, obciął ten kabel i nie umiał zlutować z powrotem. A i w komentarzach ogólnie narzekaliście też na ten ściągacz izolacji. Rzecz z nim jest taka, że on faktycznie potrafi urywać przewody, ale wydaje mi się, że też on nie jest przewidziany na bardzo cienkie przewody. One muszą mieć swoją grubość, żeby wytrzymać tą, tą pracę tym ściągaczem. Dobra, chyba wyszło całkiem ok, powinno się to trzymać. Tu na końcu mógłby być jeszcze pomarańczowy przewód trzy i trzy wolta, ale w ogóle nie spotkałem się, żeby był potrzebny, nie? Żeby coś nie działało, jeśli nie ma tego trzy i trzy wolta. Przyda się również przewód sygnałowy. Wziąłem najdłuższy, jaki miałem. Pod złącza dam trochę termogluta, żeby je wypozy- wypozycjonować od dołu. Lepiej, żeby nie wpłynęło pod dysk, bo później kiepsko się go będzie wsadzać. Wydaje mi się, że termoglut jest już wystarczająco miękki. I zalepić. Kurwa, ile z tego dymu idzie.
Mmm, termoglucik. Mniam. No i teraz tak, połączenie termogluta i dykty urwanej ze starego mebla kuchennego jest tak silnym połączeniem, że po prostu masakra, nie? Nie ma szans, że to się jedno od drugiego odklei. Fu, kurwa, ile dymu. Zaraz ktoś wezwie straż pożarną. No i patrzcie, jak to ładnie pracuje. Ideolo, kurde. Coś mi się wydaje, że to będę musiał jeszcze bardziej zabezpieczyć, żeby któregoś dnia faktycznie nie poleciało do tyłu. Rozwiązanie, którego potrzebowałem, a się miesiącami zastanawiałem nad kupnem. No i kurde, no ideolo po prostu. Działa to pięknie. O, o kurwa. Czasem trochę ciężko wyjąć. <clears throat> No ale zwykle będę łapał od frontu i wyciągał, więc git. Ale faktycznie są tutaj takie siły, że jednak trzeba dać tutaj więcej termogluta. Nie położę tego kleju i nie stopię go jak poprzednio, żeby nie potopić sobie też przewodów. Ach, kurde, ja to byłbym w stanie sobie dom zbudować na termoglucie bez kitu. <laughs> Dobra, zdecydowałem się dać tutaj jeszcze więcej termogluta, kurde. No, żeby serio mi się to nie urwało któregoś dnia. No dobra, teraz to już nie ma bata, musi się trzymać. Pewnie zastanawiacie się, co w takim razie z dyskiem dwa i pół cala. Otóż one zazwyczaj mają taką samą odległość od brzegu do złącza z prawej strony, więc jego podłączenie też nie będzie jakoś problemem. Wystarczy, że wymanewruję go tak, żeby przesunąć go po prawej ścianie i też sobie wlezie. No, wyczyściłem trochę złącze, nie będzie z tym problemu, szczególnie, że to będzie przykręcone do obudowy. Więc tak se wsunę, tak sobie wysunę i gitara. Dobra, skręćmy to i pakujmy do kompa. Tylko nie wiem teraz, czy warsztatowego, czy głównego w sumie. W głównym bardziej by mi się to przydało. Nie wiem jeszcze, czy nie trzeba będzie rozwiercić tutaj dodatkowych otworów, bo całość będzie jakby siedzieć odwrotnie niż zwykle. Ha, kurwa. Cyk.
Cyk. I cyk, zajebiście. A więc to jest mój obecny komputer warsztatowy, do którego płytę główną, procesor, RAM i zasilacz, ale nie ten, dostałem od Mikołaja, ale nie takiego w czerwonym, niepokojącym wdzianku, a widza o imieniu Mikołaj oraz niku M D Miki dziewięćdziesiąt dwa, za co dziękuję. Jeszcze o tym komputerze zrobię film. Wymieniłem tutaj procesor z i trójki na Xeona E jeden dwa coś tam, coś tam, nie pamiętam dokładnie. Znalazł się tutaj zasilacz O C Z, dwa lata temu zdonatowany przez was. Na zasilacz do gratów wziąłem ten, który się znajdował tu. Ale tak jak mówiłem, kiedyś o tym opowiem. G T X sześćset sześćdziesiąt Ti od Fari. No i ogólnie <laughs> ciężko jest tutaj cokolwiek zmieścić, bo, bo ta obudowa jest taka trochę mini. No i jest tutaj dość ciepło, bo nie zmieściłem dużego chłodzenia, które było w poprzednim warsztatowym. Kiedyś będę się tym zajmował, więc zrobię odcinek. A teraz wracajmy do tej mojej kieszeni na dysk. No i tak jak się spodziewałem, trzeba tutaj wywiercić dodatkowe otwory. <laughs> Kurde, nie wiem, czy to dobrze wygląda, co nie? Dobra, poskręcałem to na sztukę śrubami, każda z innej parafii. Front, żeby aż tak bardzo nie rzucało się w oczy, dupnąłem na niebiesko i tak się rzuca w oczy, bo ta dykta wystaje. Dobra tam, nikt nie będzie z tego strzelał i mało kto na to patrzy. A jakby funkcjonalność jest? No jest. No i co myślicie? Nie wygląda to tragicznie, moim zdaniem.